Witam Was bardzo serdecznie i w tym odcinku chcę pokazać, jak może wyglądać fajna jawazonka, czyli Amazonka posługująca się oszczepami. Także zapraszam, nie przedłużając, zacznijmy sobie od drzewka talentów. E, najważniejszą naszą umiejętnością jest Furia Błyskawic. Te oszczepy się wspaniale rozszczepiają, jest to wręcz idealne na krowy, na falę Baala, na dużo przeciwników. E, jeżeli chcemy kogoś skutecznie wykończyć tutaj dźgnięciami, posługujemy się uderzeniem błyskawicy. Generalnie e, maksujemy sobie furię błyskawic, uderzenie błyskawicy. Maksujemy sobie w miarę możliwości wszystkie premie do furii błyskawic, czyli elektryczny cios, błyskawice. I to, co nam zostanie, wkładamy sobie w resztę premii. Pasywna i magia, ja daję po jednym punkcie wszędzie. Eee, nie mam jeszcze bardzo wysokiego poziomu, także ee, jeszcze parę punktów mi dojdzie. Generalnie fajnie jest mieć Walkirię na poziomie siedemnastym. Ona wtedy dostaje premie, bonusy, mm, zmienia kolory, od koloru zależy, jaki ma tam bonus. Na przykład jak widzimy, że ma czerwony pancerz, to ma więcej życia. Jak niebieski, to bonusy związane z zimnem. Łuk i kusza zero. Jak chodzi o nasze statystyki, to siła pod y, maksymalny przedmiot, który wymaga najwięcej. E, zręczność też pod maksymalny przedmiot, który wymaga najwięcej. Reszta w żywotność, energia całe zero. Przejdźmy teraz, e, tak trochę nietypowo zacznę od najemnika. E, najemnik ma Infinity i to jest zdecydowany game changer. Niesamowicie ułatwia nam grę, e, niweluje nam odporność i niewrażliwość e, naszych potworów, które chcemy zabić. Jak ktoś nie ma Infinity, w taniej wersji można i skutecznej, i skutecznej zrobić posłuszeństwo na przykład, albo Insight C V.
E, na głowie oblicze Andariel z runą Ral. E, zbroja eteryczne Fortitude. Jak chcecie dokładnie dowiedzieć się, jakie są różne opcje ubierania najemnika z drugiego aktu, to zapraszam do materiału pod tytułem Najemnik drugi akt poradnik. Tam tłumaczę po kolei przeróżne hełmy, pancerze, zbronie, zbroje i konfiguracje. Przejdźmy teraz do ekwipunku. Od razu zaznaczę, że to jest e, <laughs> moja wersja tej Amazonki. E, nie oznacza to, że jest to wersja najlepsza, najgorsza, średnia czy w ogóle. Generalnie nie jest to już taka budżetowa Amazonka. Jest trochę lepiej, ale też nie jest wymaksowane wszystko. E, powiem też, jak to może wyglądać moim zdaniem e, w trochę e, bardziej budżetowej wersji. Zacznijmy sobie od broni. Generalnie uważam, że Zemsta Tytana jest to bardzo solidna broń dla Amazonki i Jawozonki, a wręcz e, niezbędna. Generalnie możemy posługiwać się też fajnymi oszczep-, oszczepami znalezionymi w grze, na przykład żółtymi z dobrymi bonusami, ale Zemsta Tytana zapewnia nam przede wszystkim duży bonus do umiejętności, dwa do oszczepu i włóczni, dwa do umiejętności Amazonki, bardzo duża szybkość ataku, trzydzieści procent do poruszania się. Jest to bardzo potrzebna umiejętność w Amazonce, a raczej bonus, czyli poruszanie się, e, tak samo jak i szybkość ataku. E, akurat, e, no, e, przepraszam, zapętliłem się troszeczkę. E, mamy sto siedemdziesiąt siedem procent do obrażeń, bonus do obrażeń. Tutaj mamy pięć procent punktów zdrowia wykradzionych za każde trafienie. Eee, no to jest mało, mogłoby być więcej, maksimum dziewięć, tu mamy pięć. Eee, no i mogłoby być dwieście procent obrażeń, a najlepiej tak naprawdę eteryczne tytany są dużo lepsze. Ten przedmiot odnawia zasoby, nie trzeba go naprawiać, jest ich tutaj sto osiemdziesiąt w podstawowej wersji. Super sprawa. Jest też, e, taki, e, taka broń do Jawazonki, nazywa się Thunderstroke. Jak ktoś chce, może pograć, ona generalnie jest trochę szybsza. Nie mam jej tutaj, wolę Zemstę Tytana.
No i tyle w tym temacie. I jak chodzi o hełm, do Jawazonki najlepsze będzie oko gryfa, czyli diadem, e, który obniża nam odporności wroga na błyskawice, dodaje nam do obrażeń od umiejętności błyskawic i jeden do wszystkich umiejętności. E, no ale jest to bardzo drogi przedmiot endgame'owy, jak go nie mamy, doskonale sprawdza się Shako, niektórzy mówią Czako, albo odwrotnie, które daje nam dwa do wszystkich umiejętności, dwa do wszystkich atrybutów, charakterystyczny zielony kolor, do tego jeszcze masa zdrowia, masa many, zmniejszone obrażenia fizyczne, pięćdziesiąt procent do M F A. Ja jeszcze dorzuciłem runę Um, bo trochę u mnie słabo z odpornościami, jak to u Amazonki. Jak nie mamy Shako, e, możemy sobie założyć jeszcze tańszy zamiennik, Wiedza Ort Sol w dowolnym hełmie, jeden do umiejętności, odporności na błyskawice, mana, solidny przedmiot. Generalnie jest też taki hełm, tutaj często zapominany przez graczy, niedoceniany do końca albo nieznany. Spojrzenie wampira, tak zwana gaza. E, jest to słynny przedmiot z dawnego Diablo, jak jeszcze nie było słów runicznych, tak jak i W F, siła wiatru, Windforce. Oczywiście ten łuk nie jest do Jawazonki, ale jak chodzi o gazę, mamy bardzo duże wykradanie many, bardzo duże wykradanie zdrowia, obrażenia fizyczne są zmniejszone o szesnaście procent, od magii o jedenaście procent. Jest to naprawdę ciekawy przedmiot, warto pograć. Jest też taki przedmiot, y, dedykowany hełm do Amazonki. dwa procent do umiejętności, dwadzieścia procent do poruszania się, dwadzieścia F H R-a, dużo obrony. Też jest ciekawy. Oczywiście nie wyciągniemy ani z tego przedmiotu, ani z tego tak dużych obrażeń jak przy Shako albo tym bardziej Grifonie. Ale ja wyznaję zasadę, że gramy tym, co mamy. Gramy tak, żeby nam się podobało, żeby była zabawa. Także jedziemy dalej. Jak chodzi o tarczę, bardzo fajnym, dobrym rozwiązaniem jest duch. Eee, tutaj mamy dwa do wszystkich umiejętności, pięćdziesiąt pięć F H R-a, dużo odporności, absorpcja magii. Eee, to jest taka tarcza klasyczna. Mm, mamy jeszcze tutaj dużo do życia, dużo do many. Tania, łatwa do zdobycia w miarę.
Tanie runy, super efekt. E, ciekawą alternatywą jest tarcza burzy, tak zwany Storm Shield. E, no tutaj <laughs> nie byłbym sobą, gdybym nie wtrącił, że to jest też jeden ze starych, klasycznych przedmiotów, które były jeszcze przed słowami runicznymi. E, jest to przedmiot, który daje nam bardzo dużo do obrony, do szybkości blokowania, szansy na blok. E, dodatkowo odporność na zimno, ogromna, sześćdziesiąt procent, dwadzieścia pięć procent odporności na błyskawice, bardzo dużo, a obrażenia otrzymywane fizyczne są zmniejszone o trzydzieści pięć procent. Czyli ta tarcza naprawdę pozwala nam przeżyć, e, zapewnia bardzo dobrą obronę naszej postaci przed atakami, szczególnie fizycznymi. Jeszcze te bonusy. Fajny, fajny przedmiot. Zobaczcie jeszcze, że tą tarczę można połączyć z tym hełmem i będziemy mieć już ogromne, e, obrażenia fizyczne zmniejszone. A jak jeszcze byśmy dodali Verdungo albo sznur uszu, to już w ogóle wychodzi nam mały czołg na obrażenia fizyczne. Jak nie mamy ani tego, ani tego, ciekawym i dosyć tanim rozwiązaniem jest Bezoki Mur. E, on ma też całkiem ciekawy wygląd. E, nawiązuje właśnie do przedmiotu z dawnych lat. Kiedyś wyglądał tak, teraz wygląda tak. Wiadomo, lepsza grafika, ale jeden procent do wszystkich umiejętności, sporo do many, e, dziesięć procent do maksymalnej wartości punktów many, sporo obrony. Fajne, fajna rzecz. Zbroja. E, generalnie ja używam Enigmy, ale to dlatego, że jest teleport. E, ta zbroja ma też bardzo korzystny bonus, e, a nawet więcej tych bonusów. E, jest to szybkość poruszania się, bardzo ważny bonus dla Amazonek. Dodatkowo jeszcze plus dwa do umiejętności, będziemy mieć większe obrażenia, sześćdziesiąt trzy do siły, od poziomu postaci zależy. To możemy po prostu wpakować sobie siłę w inne potrzebne statystyki, na przykład w życie. Zmniejszone obrażenia fizyczne, e, co nam by się ewentualnie jeszcze zestakowało z takimi przedmiotami. E, no i oczywiście duży M F, tam drobne pozostałe bonusy, sporo obrony.
E, Jak e, nie mamy Enigmy, to drugim takim endgame'owym przedmiotem jest Chains of Honor, czyli Okowa Grozy. Nie mam aktualnie tego armoru. E, Trzeba do niego mieć też e, Runeber, jakąś dobrą bazę. Do Chains of Honor daje nam przede wszystkim dwa do umiejętności i sześćdziesiąt pięć do wszystkich odporności. Czyli na pewno tak zwany C O H, Chains of Honor, Okowa Grozy, e, niweluje nam, e, czy może nie w całości, ale daje duży bonus do odporności naszej postaci. Jak nie mamy ani tego, ani tego, ja na ogół polecam zdradę, bardzo tani przedmiot, e, ma duży procent do szybkości ataku, bo czterdzieści pięć, dwadzieścia F H R, trochę odporności na zimno, no i przede wszystkim ta szansa na zniknięcie, jak dostaniemy strzała od jakiegoś potwora, to nam zmniejsza obrażenia fizyczne otrzymywane i bardzo duży bonus do odporności. Także jak najbardziej jestem za. Jak ktoś chce totalnie wymaksować obrażenia od błyskawic, może używać Shatormusa z bonusem najlepiej piętnaście procent do obrażeń od umiejętności błyskawic. E, Jest to też przedmiot, e, tak zwany endgame'owy, jak już lecimy na maksa. Jak nie mamy, może być, e, skóra żmijomaga, tak zwany Viper, można go ulepszyć, e, w kostce Horadrimów. Jeden do umiejętności, e, może mieć maksymalnie trzydzieści pięć do wszystkich odporności. Jakbyśmy wrzucili tutaj jeszcze runę U M, to byśmy mieli jeszcze plus piętnaście do wszystkich odporności. Także dobry przedmiot, dobra zbroja. Polecam. Jak chodzi o rękawice, używam nakładni rąk. E, daje mi to szybkość ataku, ewentualne obrażenia zadane demonom. E, pamiętajcie, że to jest od obrażeń, e, fizycznych. Mamy tu odporności na ogień. E, no używam ze względu na szybkość ataku, ale też tak naprawdę no nie znalazłem jeszcze jakichś, e, fajnych rękawiczek do Javazonki. Przydałyby się takie, e, które dodają nam do poziomu umiejętności, do szybkości ataku, no idealnie jeszcze, e, odporności, wykradanie many byłoby super.
I jak chodzi o buty, to ja używam podróżnika ze względu na szansę na zdobycie magicznych przedmiotów. One dają nam też dziesięć do siły, dziesięć do żywotności, mały bonus do obrażeń, ale doskonale sprawdzają się też aldury, które mają dużo do zdrowia, dużo odporności na ogień, jak potrzebujemy akurat odporności na ogień. Eee, można też włożyć wodołazy, eee, treki albo buty, nie wiem, z odpornościami, to co akurat mamy. Pas. Eee, ja po prostu lubię Wigor Boga Gromów, eee, ze względu na to, iż daje nam plus trzy do umiejętności Furia Błyskawic, plus trzy do umiejętności Uderzenie Błyskawicy, czyli idealnie do tego, pod co akurat gram. E, mamy dwadzieścia do siły, dwadzieścia do żywotności, aż dziesięć procent do maksymalnej odporności, odporności na błyskawice i dwadzieścia do absorpcji błyskawic. Czyli no naprawdę nam dużo pomaga, jeżeli jakiś przeciwnik ma duże obrażenia od błyskawic. E, mamy tu absorpcję, to jest jak najbardziej na plus. Zobaczcie jeszcze, że, e, tutaj też mamy odporność na błyskawice, e, i redukcję obrażeń, także pod jakąś defensywę. A tak naprawdę ten pas pod ofensywę też się jak najbardziej nadaje. Eee, popularny jest też Sznuruszu, mamy tu osiem zdrowia wykradzione za każde trafienie. Akurat w tym rolu mamy przede wszystkim obrażenia fizyczne są zmniejszane tutaj o jedenaście procent, mogły być o piętnaście procent zmniejszane i zmniejsza obrażenia o magii, od magii. Może być Verdungo, F H R, bardzo duży bonus do życia, też zmniejszone obrażenia fizyczne i jak najbardziej na plus. A jak nie mamy takich pasów, to może być ewentualnie Mawina, dwadzieścia procent do szybkości poruszania się, pięć procent many wykradzione za każde trafienie i jest ok. Biżuteria. Eee, ja używam Gniewu Lorda ze względu na bonus do umiejętności i do szybkości ataku. Eee, zastanawiam się, jak chcę sobie podbić odporności. Wtedy zakładam kalejdoskop Mary ze względu na te odporności. Eee, można też jak najbardziej używać fajnych kraftowych amuletów albo tego, co się znajdzie.
Pierścienie. Kruczy lód według mnie to jest obowiązkowy, przynajmniej jeden, ze względu na odporność na zamrożenie, ale on dla Amazonki ma fajne bonusy, bo aż dwadzieścia do zręczności, czterdzieści do many. Mamy dwadzieścia procent absorpcji zimna, solidny przedmiot, też nie aż taki drogi, możemy takie założyć dwa. Ja używam jeszcze obrączki Bulkatosa budżetowej, trzy procent zdrowia wykradzione za każde trafienie, a tak naprawdę maksymalnie jest pięć procent zdrowia wykradzione za każde trafienie. Na zmianie mam C T A, oczywiście im więcej do rozkazów, tym lepiej. Tutaj oczywiście duch w monarszy, żeby buffować C T A. Jak chodzi o talizmany, to ciekawą opcją jest tak zwany Sunder Charm, czyli niebiańskie pęknięcie. Tym bardziej jak nie mamy akurat Infinity w naszym najemniku. Niweluje to odporność potworów na błyskawice, także możemy razić każdego tymi błyskawicami. Ale pamiętajcie, że tutaj <laughs> jest taki minus drobnym druczkiem, albo i niedrobnym. Napisano, że minus siedemdziesiąt sześć procent do odporności na błyskawice. E, I to jest minus dla nas, także należy o tym pamiętać, że nam to obniża. Czyli obniża przeciwnikom i obniża nam. Pozostałe talizmany to Torch, Annihilus, taki jaki tam macie, dobrze założyć. E, jakieś talizmany do zdrowia, do odporności, e, do obrażeń mogą być. E, fajne są takie talizmany do wszystkich odporności. E, o, przynajmniej w tym moim buildzie z tymi odpornościami to bywa różnie. E, bardzo dobrze mieć skillery, które podnoszą nam, e, umiejętność oszczepu i włóczni. Najlepiej takie z dużą ilością życia. One są niestety dosyć drogie. No i dobra. Przejdźmy sobie teraz do szybkiej części praktycznej. Zabijemy sobie coś naszą ofiarą. <laughs> Ofiarą. E, będzie teraz tutaj ta ekipa. O, tak wygląda, e, błyskawica, którą rzucamy. Generalnie jest to bardzo mocna postać. Widzicie? Ciach. Dobijmy go. O.
Ciach, ciach, ciach. I wszystko tutaj nie żyje. Także gra się miło i przyjemnie. Jak chcecie zobaczyć, e, jak taka Javazonka radzi sobie na krówkach, e, w Sanktuarium Chaosu, na Helu, jak sobie radzi z Baalem, e, zapraszam, takie materiały są na kanale. Jak się podobało, daj łapkę w górę, zasubskrybuj. Jak subskrybujesz, to mi bardzo miło. Trzymaj się, cześć!